Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Rycu, to jest kolejny Co jest Rycu. Dzisiaj jest 17 dzień stycznia, to jest niedziela, a ja Was zachęcam i zapraszam do luknięcia w linki w opisie. Look to description below, linki macie, więc nie zaglądajcie. Dzisiaj o kościele. Tak, być może dlatego wyglądam wyjściowo, a może dlatego, że po prostu tradycja nakazuje, żeby w niedzielę chodzić do kościoła, ale z małej litery. Dzisiaj troszeczkę na początku malutka gramatyka. Są dwa typy kościoła w gramatyce. Piszemy w zdaniu, jeżeli jest napisany kościół z małej litery, to oznacza to kościół jako budowlę, zrobioną najczęściej z cegły, z betonu, z czegokolwiek, tak, taki budynek, tylko że poświęcony przez biskupa bądź jakiegoś wyższego rangą kardynała bądź papieża, w zależności od tego, jaką rangę ma właśnie ten budynek. Oczywiście wśród kościołów rozróżniamy także i katedry, które są tak zwanymi większymi kościołami, no i też katedrę piszemy z małej litery. Natomiast kościół pisany w zdaniu, tutaj podkreślam w zdaniu, z dużej litery, to jest zbiorowisko wiernych ochrzczonych. Tutaj podkreślimy to wiernych ochrzczonych, czyli kogoś, kto został ochrzczony i cały czas kultywuje wiarę swoich przodków. Tutaj mówimy na temat katolicyzmu. Oczywiście tutaj chciałem też powiedzieć na temat tego, że niestety <laughs> dla tych, co uważają, że Kościół to są tylko i wyłącznie księża, no to tutaj z przykrością Wam chcę zawiadomić, że Kościół to są wszyscy, wszyscy, którzy zostali ochrzczeni i którzy chodzą do kościoła. W zasadzie wszyscy, jeżeli chodzi o Polskę, to 90% społeczeństwa się w to wpisuje, ale nie okłamujmy się, już dawno tak dużo tego nie jest. Ja takie mam przesądzenie, że jeżeli jest 55% społeczeństwa naprawdę jest wierzące, no to jest maks. To jest maks. Oczywiście tutaj dlaczego chciałem powiedzieć o Kościele? Zacznijmy od Kościoła ogólnie. W Kościele są kapłani, którzy tak jak wszyscy grzeszą. To trzeba podkreślić, że kapłani są tylko i wyłącznie ludźmi. Ja to mówiłem wielokrotnie i będę powtarzał jeszcze więcej razy. To, że oni grzeszą, to ja grzeszę, wy grzeszycie. Oczywiście możecie powiedzieć, że no, oni są w jakiś sposób, powinni być wzorami, powinni być Jakimś kierunkiem dla tych katolików, którzy wierzą. No okej, no ale od tego są kazania. Nie ukrywajmy i nie okłamujmy się, że kazania są po to, żeby kierunkować ludzi i no niestety większość księży jest księżmi słabymi, którzy bardzo często wpadają w grzechy takie same jak i my. I wtedy możemy powiedzieć, no jak ja, który mam takiego samego grzecha, tak już mówię troszeczkę po komediowemu, takiego samego grzecha jak ten mój ksiądz, to dlaczego ja mam się u niego spowiadać? Oczywiście ja tutaj zawsze mówię, wszystkie tak zwane przywileje katolicyzmu, czyli chrzest, bierzmowanie, komunia, spowiedź, ślub, czy nawet pogrzeb na cmentarzu, to są tak zwane przywileje. Ja to mówię na to przywileje, a niektórzy mówią na to, czekajcie, jak to... przysługi? Nie wiem, nie pamiętam, ale ja mówię, że to są przywileje katolicyzmu. Oczywiście wszystkie religie świata mają pogrzeby, okej. Wszystkie religie świata mają tam jakieś obrządki związane z przyjęciem do ich wiary. Ta okej, dobra. Mają jakieś właśnie zaślubiny, też okej. I oczywiście rozumiem ludzi, którzy mówią, ja nie wierzę, ja nie chodzę do kościoła. I ja to absolutnie wierzę, ja nie mówię, że tacy ludzie są niesamowicie źli. No to jest twoja i tylko twoja w zasadzie decyzja, czy ty chcesz być w kościele z dużej litery w zdaniu, czy nie chcesz być, bo to w zasadzie no, to nie musisz, to nie jest przymus. Najczęściej jeżeli ktoś przymusza, no to nie rozumie w zasadzie całej tej, w zasadzie nie rozumie tego, co Kościół chce po prostu, oczywiście ten z dużej litery, Kościół chce nam zaproponować. I tutaj zaczynają się schody, bo bardzo często, bardzo często jest tak, że mimo, że ktoś odszedł od Kościoła z dużej litery, podkreślam, to cały czas żąda tych przywilejów, które są tylko i wyłącznie w Kościele. Nie okłamujmy się, wielokrotnie zdarza się tak, że przychodzi ktoś, kto już widoczna ciąża, już widoczny szósty miesiąc albo siódmy miesiąc i w zasadzie jest co? Proszę księdza, bo tutaj jest taka sprawa, ja chciałbym, chciałabym w zasadzie no, po prostu ślub, do sakramenty, a właśnie sakramenty, żeby tutaj sakrament był. A ksiądz mówi, a do kościoła chodzicie? A on, a to trzeba? <laughs> I w zasadzie No niestety tak to wygląda, że w zasadzie Kościół jest taką troszeczkę w dzisiejszych czasach tradycja, miesza się z zasadnością tego wszystkiego, czyli po prostu z tym, że te przywileje powinny tylko i wyłącznie należeć do ludzi, którzy należą do Kościoła, czyli po prostu nas wiernych. No jak ktoś się wypisuje z Kościoła, mówiąc, że ja jestem niewierzący, no to trzeba takie zdanie wręcz zaakceptować i powiedzieć: okej, no jesteś niewierzący, twoje zdanie, no ja akceptuję twoje zdanie. To nie jest tak, że my ci każemy, to jest tylko i wyłącznie twój przywilej bycia katolikiem. I przywilej bycia katolikiem daje dużo właśnie takich rzeczy związanych z tradycją polską. Oczywiście babcie będą wam mówić jakieś głupie rzeczy pod tytułem no musisz tu ten sakrament mieć, bo jak będziesz żyła na kocią łapę, no jak będziesz żyła na kocią łapę? No normalnie. Są cywilne śluby, są różne tam, ale chrzest, no chrzest jest niepotrzebny. Przecież Ryszard Petru nie ochrzcił swojego syna, bo przecież no nie trzeba. No, jaki jest wymóg? Jest jakiś wymóg w prawie polskim, że żeby zarejestrować obywatela polskiego, to trzeba od razu do chrztu iść? Tutaj się puknijcie, nie ma czegoś takiego, nie ma ujednolicenia państwa i religii. Jeżeli ktoś jeszcze w to wierzy, no to sorry Winnetou, ale nie ma czegoś takiego. I w zasadzie sakramenty nie są prawem i obowiązkiem, są przywilejami. Są przywilejami i ja tak zawsze o nich mówiłem i zawsze będę o nich mówił jako o przywilejach, jako o takiej... I nie widzę zasadności w ogóle w przyjmowaniu tych właśnie przywilejów przez kogoś, kto oficjalnie uznaje się za osobę niewierzącą. Więc nie rozumiem w ogóle takiego czegoś, jak ktoś po prostu jest niewierzący, a chce przyjmować przywileje, sakramenty. No to jest coś w zasadzie takiego mocno dziwnego, mocno śmiesznego, w zasadzie niezrozumiałego. Cały czas się zastanawiam, dlaczego ten Kościół z dużej litery na to pozwala. A wiecie, dlaczego pozwala? Bo pieniądze. No niestety pieniądze to jest dzisiaj w Kościele największe zwyrodnienie i największa bolączka Kościoła, że naprawdę się w tych pieniądzach zatracił. No, oczywiście nie będę za to przepraszał, bo to jest wina wszystkich nas.
I oczywiście, jak uważacie, czy ten vlog był wystarczający, czy nie? Czy byście chcieli jeszcze może w następną niedzielę coś podobnego? Więc nie bądź fajka, zostaw lajka, nie bądź chuba, zostaw suba i komentujcie, subskrybujcie, czerwono-biały guzik na czerwonym tle na kanale i pod tym filmem też kciuki w górę, ja wam mówię hej!